Dzień dobry. O człowieku, który znajduje się za moimi plecami, powiedziano, napisano i nakręcono już wszystko. Natomiast jeżeli za życiorys Diego Armando Maradony bierze się ktoś taki jak Guillem Balague, to znaczy, że mamy gwarancję jakości i gwarancję profesjonalizmu. Ta książka, którą tutaj Wam pokazuję, Chłopiec, buntownik, bóg, to jest doskonały portret Diego Maradony. Tytuł pokazuje nam trzy twarze: chłopca, buntownika i Boga, ale tych twarzy jest zdecydowanie więcej i wydaje mi się, że spośród wszystkich autorów, którzy mogliby wziąć na tapet Diego Armando Maradonę, Guillem Balague, który napisał wcześniej biografię między innymi Messiego, Ronaldo, zajmował się także Rafą Benitezem czy Mauricio Pochettino, po prostu jest idealną osobą do takiego zadania. On podróżował, on poleciał do Argentyny, poznał różne osoby, które miały styczność z Diego Armando Maradoną, konfrontował przede wszystkim różne wersje, dlatego nie jest to jedynie taki cukierkowy portret Diego Armando Maradony, nie jest to jedynie laurka, tylko jest to książka, która rzuca światło na wiele płaszczyzn życia właśnie tego byłego argentyńskiego gwiazdora. Jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, czy po tę książkę sięgnąć, to ja jestem tutaj po to, żeby te wątpliwości rozwiać, bo naprawdę z czystym sumieniem tę książkę polecam. Sam Balague, zanim wziął się w ogóle za popełnienie tego dzieła, sam przeczytał czterdzieści książek na temat Maradony wyłącznie w języku hiszpańskim, więc poznał chyba już wszystkie twarze Diego Armando Maradony, nie tylko chłopca, buntownika i Boga, ale pewnie też z kilkaset innych przedstawionych także przez różne postaci. Jeśli ten filmik oglądają na przykład kibice, którzy z racji wieku nie mogli oglądać Maradony na żywo i oglądali go jedynie podczas jakichś pojedynczych akcji, przykładowo na YouTubie, i chcieliby poznać historię tego wielkiego fenomenu, tego, tego zjawiska, jakim stał się Diego Armando Maradona, to uważam, że spośród wszystkich wydań, jakie pojawiły się na rynku właśnie na temat El Diego, po prostu to jest najlepsze. Zachęcam, to jest po prostu must read.